Witam Was, zapraszam do rozkładu. Kto o Tobie myśli, co myśli? No dobra, robimy sobie czytanko. Trzy karty, wybierzcie sobie pierwsza, druga, trzecia. No, wybierajcie tak intuicyjnie, raczej szybko. No i jedziemy, zaczynamy. Pamiętamy, bierzemy to, co czujemy, że jest dla nas w danej sytuacji. No dobra, grupa pierwsza. Co macie usłyszeć? Kto o tobie myśli, co myśli? No, myślisz, że to niełatwa sprawa z tobą w tej sytuacji, w jakiej jesteście, ale masz wielbiciela. No, tutaj jest taki ktoś, kto bardzo chętnie poszedłby z tobą na randeczkę. Płomienne spotkanie z tobą mu się marzy. W ogóle cokolwiek z tobą, wszystko, wszystko z tobą mu się marzy. Tak by chciał, żeby coś się pomiędzy wami wydarzyło, żeby się zaczęło, po prostu marzy mu się inicjacja, żeby to zaistniało, zaczęło się, wystartowało, odpaliło. Myśli o tym cały czas. Wręcz wiesz, to jest takie nakręcanie się. No, nie może przestać. Tutaj jest tak mocno tym, wiesz, otulony każdego dnia. Niezręczna sytuacja, myśli sobie. No, ja powiem tak. Ma pragnienie człowiek na ciebie, który jest w innej relacji, albo ty jesteś w jakiejś relacji, a on nie. Bo tutaj jest tak sytuacja, że no nie możemy być razem, niezręcznie, nie pasuje, ale myślę o tobie. I myślę, że bardzo bym chciał z tobą, a w ogóle to ten ktoś, no nowy rozdział jakiś w życiu, byłby gotów z tobą zacząć. Myśli sobie, żeby to zrobił, że gdyby tylko coś się wydarzyło, poszła iskra, gdyby ona chciała, gdyby tak kiwnęła paluszkiem, ja już jestem. Osoba bardzo wyciszona, być może gdzieś tam trochę nawet izolująca się, albo tak nie bardzo się lubi rzucać w oczy, chodzi tam swoimi drogami.
Siedzi sobie, robi sobie swoje rzeczy po cichutku. Nie jest krzykliwy, nie jest, wiesz, jakiś tam bardzo wchodzący w świat taki medialny, ale dobry człowiek. Trochę skryty, gdzieś tam bardzo emocjonalny. Człowiek, który ma, wiesz, rozdroże życiowe, ma pewien dylemat, stanął w takim momencie, gdzie czuje, że nie wszystko jest okej, że jednak chciałby coś inaczej, że tak sobie, wiesz, myśli, w tym moim życiu to nie jest tak najlepiej. Jednak coś mi tak daje mi mocno do myślenia, do analizowania. No. Być może ta osoba chciałaby zakończyć, znaczy chciałaby, myśli o tym, że dobrze byłoby zakończyć swoją relację i iść w inną, właśnie w tą z tobą, ale to jakby myślisz, że to jest nieosiągalne, to jest gdzieś po prostu w sferze marzeń i musiałby się zdarzyć jakiś cud, ale masz wiedzieć to, że tam ktoś się nie poddaje i będzie myślał, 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 czekał, myślał. No, a kto tak czeka, czeka, taki cierpliwy, bo on tutaj się nigdzie nie wybiera od tego myślenia o tobie. On ma tak głębokie pragnienie, wręcz takie wizje jakieś z tobą, że jesteś tylko ty. Nie żadna tam inna osoba mu po głowie chodzi, ty. Po prostu tu jest takie, wiesz, bardzo to spersonalizowane do ciebie od tego kogoś. Więc on może czekać bardzo długo na to, jak się życie poukłada. Nie zamierza gasnąć, nie zamierza odpuszczać ani z ciebie rezygnować. No, siedzi sobie i myśli. Może nie robię tutaj jakiejś, wiesz, wielkiego zamieszania, nie daję ci tak tego zauważyć, ale ja sobie tam o tobie myślę i nie chcę rezygnować z ciebie, wręcz przeciwnie, wyczekuję tutaj płomiennego startu. No. Macie, to jest taki cichy wielbiciel, ale taki na serio, bardzo dojrzały wielbiciel. No dobrze. Druga grupa. Kto o tobie myśli, co myśli? Nie może przestać myśleć, wręcz w ogóle wie, że powinien przestać myśleć, a nie może tego zrobić. Ma ciągłe nawroty, powroty, dlaczego ja o niej myślę? To jest niezdrowe, to jest niepotrzebne, bo na co mogę sobie tutaj pozwolić z nią? Zbyt wiele się nie da, a jakby się dało, to jest, nie wiem, jakaś randeczka, jedno spotkanie.
No, to jest osoba, która wie, że sporo was dzieli, że macie inne sytuacje życiowe. Być może ten ktoś albo czuje się bardzo samotny, albo jest singlem. Jeśli czułby się samotny, to mógłby być w jakiejś relacji, ale tam jest niedobrze mu i przez to jest poczucie samotności. Niezależny, zaradny, pracowity, ogarnięty życiowo, no tak dosyć fajnie. Taki konkretny raczej, ale też i jakby być może wychodzić z jakichś kłopotów życiowych albo zakończać jakąś trudną sytuację życiową, przystosowywać się do nowego życia, do nowych rzeczy w swoim życiu. Tak jakby u tej osoby zachodziły jakieś zmiany i on dochodzi do siebie, on coś, nie wiem, odrabia, przepracowywuje, leczy się i tak dalej. No może nie aż tak, że się leczy, bardziej porządkuje sobie w głowie i w życiu po czymś, po jakimś procesie, więc albo osamotniał, albo no wiesz, jakieś tam ma inne zmiany życiowe, ale generalnie sobie daje radę, głowa na karku, ale tak go do ciebie ćmi. Rozbujał się, myśli, ale bym z nią gdzieś poszedł, na drineczka jakiegoś, na herbatkę bym ją zaprosił. Jak ja bym jej naparzył tej herbatki, no. Gdzieś takie są tutaj przelatujące tęsknoty. Ta osoba może cię bardzo lubić, mogliście się nawet trochę przyjaźnić i to gdzieś tam w nim zostało. I nie puszcza, i jakby się nie kończy, nie odchodzi. I myśli sobie, że do dupy ta sytuacja taka ciężka, taka trudna, niezręczność tu jest. No ale cóż, ale ja myślę, ale ja wzdycham, że a nuż się kiedyś spotkamy, a nuż może nam się coś uda przeżyć razem. Poświęciłbym się, tak, ja bym dał radę, gdyby tylko chciała się spotkać. Gdyby tylko na coś się zgodziła, gdyby na coś była możliwość, to ja wytrzymam, ja się poświęcę, ja dam radę. No, taki jest, bardzo mu zależy. Tutaj na czymś takim, ale też mocno czuję jakieś zmiany życiowe przy tej osobie i on też taki trochę jest rozbiegany, tak, i też trochę porozdzierany w sobie wewnętrznie i tak ciągnie go do ciebie, ale wie, że to mogłoby być niezdrowe, że to zakazany obszar, że to by było coś, co mogłoby nam obojgu nie wyjść na dobre, albo że jesteś tak daleko poza zasięgiem, że wręcz zakazany owoc. No, takie rzeczy tutaj są, także myśli bardzo. Okej, trzecia grupa.
Co macie usłyszeć wy? Kto o tobie myśli, co myśli? Człowiek bardzo ambitny, <clears throat> być może osoba, która dużo pracuje, albo ucieka w pracę przez to myślenie o tobie. No, może sobie, wiesz, wynajdywać różne zajęcia i tak ciągle go pochłania. Tu jakiś tam projekt, tu jakaś inna praca, tu jeszcze coś porobię, tam coś porobię. Tak jakby był ciągle zajęty. Być może ty z nim współpracujesz, albo masz z nim coś do czynienia w pracy, pracujesz z nim razem, albo coś z nim razem załatwiasz. Może być jakaś tutaj wasza wspólna energia wykonywania czegoś. Jakby on chciał z tobą zacząć taką, wiesz, taką by chciał, no, poważną relację, coś takiego, żeby dać tutaj szansę, żeby życie dało szansę, żeby się coś wydarzyło, niech się zadzieje, tak by było cudownie. Jakby widziałby potencjał w was, to by się udało, to by było naprawdę, można by było tam dużo stworzyć, ja i ona, i tak, wiesz, tak w ten sposób myśli dobrze. Ale za chwilę przychodzą myśli i mówi, co ty myślisz, puknij się w głowę, nie możesz o tym myśleć. To jest niemożliwe w tej sytuacji, skończ to swoje myślenie, zablokuj się, przestań myśleć. I tak, myślisz, że albo ty nie zauważasz tego, że no wiesz, że mu się podoba, że on coś chciałby z tobą, być może tego nie widzisz, unikasz, albo on jest taki, wiesz, zawstydzony, że nie chce ci za bardzo tego pokazywać, tak żebyś to widziała. No, bo tutaj zdaje sobie sprawę ten ktoś, że byłaby mocno niezręczna sytuacja i co tu zrobić i jak się zachować. Stanęlibyśmy oboje w osłupieniu i nie wiadomo co z tym, nie wiadomo co dalej. I mogłyby się pojawić jakieś problemy komunikacyjne, mogłoby kogoś na przykład zatkać komuś kanał komunikacyjny, mogłoby zatkać kogoś. Człowiek, który jest gdzieś nie do końca taki szczęśliwy w swoim życiu, wygląda, że okej, on jest taki profesjonalny bardzo. Tak się ubierze, twarz sobie tak, wiesz, ułoży, uśmiech jakiś włoży rano na twarz i idzie przez to życie cały dzień. Ale w głębi duszy człowiek jest niespełniony, smutny.
Nieszczęśliwy emocjonalnie. No, także nie widać tego po nim. On może bywać w różnych miejscach, dopasowywać się wszędzie, wiesz, taki elastyczny, wszędzie pójdzie, tu się odnajdzie, tam się odnajdzie, tu dobrze wypadnie. No ale w sercu nie. W sercu jestem smutny, nieszczęśliwy i gdzieś tam biegnę myślami w inną stronę niż to, w czym jestem. No. Tutaj też jest jakiś taki żar uczuć albo takich, wiesz, emocji jakichś palących pomiędzy wami. Chodzi o to, że macie jakieś takie energie wasze dosyć, no, takie intensywne. Takie ogniki mogą latać pomiędzy wami, możecie, wiesz, odczuwać jakieś dreszczyki, mrowienia, tego typu rzeczy. No dobra, wystarczy tych informacji, weźcie to tak, aby wam w czymś pomogło. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!